Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Kontynuujemy nasz turniej z zamkami mieszanymi. Zaczynamy dzisiaj od ćwierćfinałów. Tylko jeszcze tutaj muszę ustawić tą mapkę. To była ta mapa. Dobra, i dzisiaj pierwszy pojedynek to będzie Wilk kontra Ryszard. Ostatnio w tamtym turnieju na zamkach mieszanych bili się właśnie w półfinale. I tam na dużych atakach Ryszardowi udało się wygrać, więc zobaczymy, czy Wilk może teraz się zemści. Może tak być. Nie zdziwi mnie to, bo Wilk jest mściwy. Ryszardowi udało się wtedy tak idealnie dozbierać do ataku. Wilk wyszedł jako pierwszy, zaraz chwilę później wyszedł Ryszard. Dzięki temu do tego zamku marszałka przebił się bardzo szybko i udało się wygrać. Armia Wilka została rozwalona. Ale czy średnie ataki pomogą jakoś Ryszardowi, czy może jednak to będzie lepsze dla Wilka? Na pewno jednostki strzelające ma lepsze Wilk, więc to mu daje przewagę. Tam udało się wygrać, ale tu już z tych średnich ataków, no myślę, że Wilkowi będzie się łatwiej wybronić. Tu nawet jakaś dobra kontra nie pomoże. Atakuje Ryszard, zobaczmy, czy w tym samym czasie właśnie Wilk nie wychodzi. W tym samym czasie wychodzi Wilk, no i mniej więcej tak to wtedy wyglądało. Ale teraz ta resztka, która tutaj została, nie da sobie rady. I czy Wilk tutaj miałby jakieś szanse? Wydaje mi się, że ma. To się może bardzo szybko teraz nam zakończyć. To była dokładnie ta sama sytuacja, tylko teraz armie były za małe, ale mniej więcej właśnie tak to wyglądało, tylko że Ryszard miał wtedy no, z jakieś kilkaset jednostek, może więcej. W drugim pojedynku zmierzy się Kalif z Fryderykiem. No właśnie, i ten Fryderyk. Fryderyk trafił na słabego przeciwnika w pierwszej rundzie, udało mu się przejść dalej, ale Fryderyk ma zamek szczura, więc ja nie wiem, jak on by chciał sobie tutaj walczyć z Kalifem. Jak tylko podjadą jakieś katapulty, czy najgorsze, jeszcze jakieś balisty, oni będą mogli mu strzelać prosto do tej siedziby, czy nawet podpalać mu zamek. No właśnie, jak to tak będzie wyglądało, Fryderyk musi dużo rycerzy używać, musi blokować kalifa, musi przede wszystkim niszczyć te balisty, katapulty, bo bez tego może być naprawdę mu ciężko. Ale Fryderyk, jeśli dobrze pamiętam, on też ma balisty, więc może jakiś pożar tutaj wywołać u kalifa? Też by było na plus. No właśnie, takie cztery balisty podjadą i może wiadomo, nie uda się jeszcze pokonać, ale zawsze to będą jakieś straty. Zobaczcie, ile tutaj łuczników, kuszników straci. To będzie go bolała. Jak jeszcze zostanie podpalony, to już w ogóle może stracić te pieniądze. A Fryderyk jest bardzo powolny, więc jak on jeszcze straci do tego wszystkie pieniądze, które ma, to naprawdę będzie w strasznej sytuacji.
Zobaczcie, go to kosztuje, same te katapulty już będą bardzo upierdliwe. On będzie tyle musiał pieniędzy na tym tracić. I jeszcze jakąś resztkę ma, ale jak to się skończy, to ja nie wiem, jak on wykombinuje tutaj coś więcej. Okej, chyba że to by się udało. Dało się w miarę wyczyścić. Nie no, ale to chyba nie wystarczy tych jednostek tyle. Gdyby oni przechodzili tymi bramami, to możliwe, że tak, ale przez to, że się rozchodzą i tam powpadają we wszystkich miotaczy, to ten atak będzie za mały. No, kalifowi będzie w miarę łatwo się bronić. Tyle musi uważać tylko na ten pożar albo na jakieś katapulty, które mogłyby tu podjechać i mu zacząć robić też duże straty. Atakuje Fryderyk po raz kolejny. Ile jednostek ma Kalif? Kalif też zaraz możliwe, że zaatakuje. Czy Kalif jakby wyszedł z jakąś kontrą, czy on by się tam przebił? Ile jednostek tak na szybko zostaje tu? No troszkę tam na tej siedzibie zostaje tych jednostek. Niełatwo też się tam będzie przebić. Wejść na zamek schodami da się, bez problemu, ale no jednak walczyć z tymi jednostkami to coś tam trzeba mieć więcej przygotowane. Rycerze tu podjeżdżają i zobaczcie, jedne kamieniołomy, jeden budynek na rudę, troszkę farm, okej, po tym ataku, jak tu jeszcze rycerze by coś mogli więcej wykombinować, to Kalif, mimo tego, że zamek jego jest na pewno lepszy w porównaniu do tego, co wylosował Fryderyk, ma o tyle problem, że z rycerzami niekoniecznie on sobie będzie w stanie poradzić, no bo jak jest tutaj normalnie szeryf i on ma kuszników, to jakoś jest w stanie tam ich wystrzelać, ale łucznicy już tacy mocni na rycerzy nie są, więc może jakaś blokada się pojawić później. Mamy atak kalifa, no ale zanim kalif zaatakował, zobaczcie, że Fryderyk prawie już też zrekrutował 440 jednostek. Jak nie uda się tu jakichś większych strat zrobić, a nie wygląda na to, to w końcu Fryderyk naprawdę złapie moment, że nawet nie sądzę, że tutaj będzie pokonany kalif, a raczej, że tu może blokada się pojawić, tylko musi to być właśnie w momencie, jak będzie atakował, bo wtedy jak atakuje, zbiera pieniądze z podatków i dzięki czemu, no może tych więcej rycerzy nakupować i wtedy ci rycerze jak są w stanie objeżdżać i robić właśnie takie straty jak teraz. Zobaczcie, tu nawet teraz mogłaby być blokada. Bramy się pozamykają, popularność zaraz spadnie. No chyba, że rycerze będą się tak obijać, no to wtedy nie. Ale tu już mocne straty się zrobiły. To bardzo dobrze wygląda dla Fryderyka. Można tu nawet wjeżdżać do zamku i spichlerza chyba nie było, chociaż teraz odbudował. Znowu spichlerz został zniszczony. I to będzie raczej blokada, popularność tutaj spadnie. Fryderyk to wygra. Kolejny atak Fryderyka, ale kalifowi udało się odbudować. Co prawda jednostek jeszcze jakoś dużo nie ma, ale odbudował się. Więc chyba jeszcze może teraz nie zostać pokonany. Chociaż Fryderyk ma spore szanse, jakby tutaj ładnie podszedł tymi kusznikami. Przede wszystkim wystrzelał tych miotaczy, a tych miotaczy teraz w ogóle tutaj nie ma. No właśnie. Na tych wieżach nie było miotaczy.
I to się udaje. Kalif i tak zostaje pokonany, mimo tego, że próbował się odbudowywać. W czwartym pojedynku zmierzy się Wieprz z Nizarem. No i Wieprz, ja liczę na ciebie, masz trudnego przeciwnika. Nie wiem, jak ty będziesz chciał z nim walczyć. Jeszcze tutaj dochodzi ten element, że ten bot może się będzie chciał zemścić, ponieważ to jest jego zamek, a tak było w tym pierwszym turnieju, że właśnie boty, które walczyły naprzeciwko z postacią, która miała ich zamek, często dominowały, więc zobaczymy, czy tak będzie i teraz. Wieprz, ja liczę, że i tak sobie poradzisz. Z łucznikami może nie być łatwo tobie walczyć. Mam nadzieję, co ty robisz? Co to ma być? Korki się zrobiły na drodze? No i to mi się nie podoba już. Dobra, te trebusze, no właśnie, Nizar korzysta z trebuszy, ale one będą upierdliwe. Nie, no Nizar raczej, bądźmy szczerzy, zdominuje chyba Wieprza. Chyba że jakaś kontra idealna, niesamowita, dziwna. To by mogło się udać? Nie, za dużo asasynów. No może jakimś cudem Wieprz by dał radę, ale to musi być kontra. Nizar z kolejnym atakiem. 570 jednostek u Nizara i u Wieprza ledwo 300. Co prawda jeszcze na pewno się wybroni, ale coś czuję, że Nizar tutaj tak się rozpędzi. No i jeszcze te balisty teraz podjeżdżające tutaj coraz bliżej. Nie podoba mi się to, chociaż ta jedna balista wygrała. Tamte balisty skupiły się na siedzibie, a ta balista może cały czas strzelać. Zobaczcie, jedna balista ile pokonała. Niesamowite. Uratowała ta balista na pewno. To już kolejny atak Nizara. No Nizar zasypie, tu zaraz jakaś blokada będzie, zobaczcie. Nizar jest zbyt szybki. Zbyt szybko zbiera tę armię, za dużo łuczników, tutaj asasynów będzie. Jak jeszcze rozwalą tą bramę, to zaraz wszystkie jednostki będą ładnie mogły podchodzić, ale teraz nawet tej balisty nie ma. No to koniec, no Wieprz raczej dalej nie przejdzie. No i niestety mamy blokadę u Wieprza, więc kolejny atak będzie zapewne tym ostatnim. Już powinno być tyle łuczników, że da radę pokonać Wieprza. No niestety Wieprzowi się nie uda, więc moja postać odpadnie. Chociaż tutaj jeszcze tak dużo tych łuczników nie, no dobra, jest łuczników sporo, same te balisty wystarczą raczej. Wieprz załatwiony, to Nizar przechodzi dalej do półfinałów. W ostatnim pojedynku ćwierćfinałowym mamy pojedynek pomiędzy Emirem i Szeryfem. To też może być dobre, bo Emir nie ma za dobrego zamku, ale Szeryf za to wpasował się w ten zamek Wieprza idealnie, więc tu wydaje mi się, że Szeryf to raczej powinien wygrać. Tym bardziej, że wężowi, w sensie wężowi, Emirowi trafił się najgorszy zamek węża, I już tutaj jakiś pożar mógłby być. Jedna balista wystarczy, że podjedzie, czy jeden atak jakiś będzie. I Emir raczej się z tego nie wybroni. Gdyby może trafił na jakiś inny zamek węża, to tam mógłby powalczyć, to na pewno, bo w zamku węża miejsca jest wystarczająco. Co prawda jest jakiś brak mangoneli czy balist, ale to nie jest aż tak potrzebne. Emir i tak głównie broni się swoimi zbrojnymi, więc gdyby trafił na lepszy zamek, żeby nie miał tylu budynków odsłoniętych, to myślę, że mógłby i nawet powalczyć, ale tu z szeryfem może być mu bardzo ciężko. Chyba że jakiś idealny timing by się trafił, bo tu kusznicy fajnie się wpasowali w tą wieżę, tak jak u wieprza dokładnie. Okej, no chyba że tutaj taka nawałnica by poleciała. Nie, nie da rady. I tutaj te balisty teraz jak podjadą, to może być pożar, to może być pożar. Jest jedna balista, dobra. Chociaż tu katapulty więcej porozwalały. I Emir standardowo wychodzi, ale akurat miał tyle szczęścia, że wpadł w ten atak szeryfa. Czy to mógłby i nawet wykorzystać teraz? Tutaj troszkę tych jednostek jeszcze zostało. Miotacze wybronili. Okej, kolejna balista podjeżdża, czyżby patrol uratował. Ale tu się znowu zapowiada bardzo ciekawy pojedynek. Ten szeryf to jest naprawdę chyba jedna z moich ulubionych postaci, jeśli chodzi o te zamki mieszane. I tu dużo timingów znowu będziemy mogli mieć, ponieważ a propos timingu, tak samo jak było ostatnio właśnie, jak się szeryf bił z wezyrem, tam też było dużo timingów, dużo ciekawych sytuacji. I czy tu by się mogło udać? Prawie, no gdyby nie ci miotacze, gdyby tych kuszników było mniej, zapewne już by się to udało. Ale cały czas się będą bronić, to będzie znowu taki wyrównany pojedynek. Wychodzi szeryf z atakiem, teraz on wyszedł jako pierwszy. I tu mamy pożar, no właśnie. I czy Emir? Nie, już myślałem, że on też chyba wychodzi. Jakby Emir wyszedł całą armią w ten ogień, to by był koniec najprawdopodobniej. Ale tak to się jeszcze uratuje. Szeryfowi brakuje tego, żeby jakoś móc coś tam z tyłu porozwalać, bo samo podpalenie to jeszcze nic nie da, bo tam zaraz kamień się pojawi, będzie ruda, od razu się wszystko odbuduje, ale jakby tak jeszcze jakiś pałkarzy wysłać, żeby coś porozwalać, chociażby te kamieniołomy, to to już by naprawdę mogła być blokada i wtedy szeryf byłby na dobrej drodze do wygranej. Mamy kolejny, chciałem powiedzieć atak Emira, tu mamy kolejny timing. Czy ktoś może na tym lepiej wyjść? Raczej nie, chociaż tutaj więcej jednostek znowu pod zamek szeryfa zmierza. Ale wystrzelani zostali. No ci kusznicy robią naprawdę dobrą robotę. Pierwszy wyrwał się Emir. 640 jednostek i 670 ma... Dobra, chciałem powiedzieć pierwszy się wyrwał. Tu oczywiście, że ten timing będzie.
Oj, tutaj dość sporo jednostek jest. Przejście, co oni lewo, prawo krążą? Czy to będzie koniec? To jest koniec, ale już tutaj było blisko, żeby też się wybronić. Ale Emir jednak to wygrywa, szeryf sobie nie poradził. Gdyby może lepiej udało mu się podpalić, to jakaś większa szansa by na pewno była. Zaczynamy półfinały, no i w pierwszym półfinale mamy Wilka z Fryderykiem. No i tak jak Wilk z Fryderykiem zawsze potrafili dostarczyć jakiś fajny pojedynek, tak obstawiam, że no tu troszkę jednak ten Fryderyk będzie miał gorzej. Można powiedzieć, że Wilk też nie ma jakiegoś najlepszego zamku, też nie ma jakichś mangoneli, też nie ma balist, ale jednak no jest to lepszy zamek, nie ma tutaj takiego prostego przejścia. Jakby Wilk chciał, to by mógł tam nawet schodkami sobie jakoś próbować wchodzić. Nawet same te katapulty i balisty dokładnie tak samo mogą być wyniszczające. Więc obstawiam, że no raczej Wilk ma jakieś 75% szansy na wygraną. Tak samo mówiłem, że może i ten Kalif też by miał szansę, ale tam się jakoś udało. No ci rycerze jednak swoje zrobili. Ale u Wilka już ci rycerze będą mieli ciężej, ponieważ kuszników Wilk ma i to dość sporo, do tego patrole łuczników konnych. Raczej nie da się tak łatwo tam podjechać, coś poniszczyć i uciec jeszcze. Więc i będzie tracił tych rycerzy i będzie musiał wydawać pieniądze. Jak tutaj dobra kontra by była, to Fryderyk raczej się z tego nie wybroni. 500 jednostek już u Wilka, zobaczysz, że nawet właśnie nie wychodzi atak do tych zbrojnych, chociaż czy to by mogło się udać? Nie no, raczej nie. Ale tutaj już to by mogło się udać i zobaczcie, jak prosto robi się właśnie przejście. I chyba mamy bardzo szybki półfinał. Okej, dobra, wybronił się. Długo obchodzili, kusznicy byli w stanie obstrzelać te jednostki, ale tak będzie co chwilę. No Fryderyk zanim dozbiera armię, zobaczcie, ile jeszcze ma pieniędzy Wilk, w ogóle ponad 10 tysięcy miał. Więc raczej Fryderyk zostanie zasypany albo w końcu trafi na zły timing. Kolejny atak Wilka się ustawia, 636 jednostek było i 300 jest u Fryderyka. Wydaje mi się, że nawet Wilk teraz miałby szansę, ponieważ można zobaczyć było nieraz, jak szczur się broni w tym zamku i on za daleko tymi swoimi jednostkami wychodzi. I Fryderyk może zrobić dokładnie to samo. Zobaczcie, jak oni będą tak daleko podchodzić i dobrze by się udało im zestakować, to nawet mogliby pokonać w końcu tego Fryderyka. Tu jeszcze nie wystarczyło, no bo jednak 300 jednostek w obronie u Fryderyka to jest dość sporo. Kuszników też ma, to trzeba pamiętać, ale zobaczcie, jakie straty. Mu będzie bardzo ciężko w ogóle jakikolwiek atak wyprowadzić. I tu Wilk zaraz przyjdzie z kolejnym, jeszcze z kolejnym i zrobi sobie na przykład 500 jednostek przewagi nad Fryderykiem. No i nawet wtedy, że było 300-400, to i tak wydaje mi się, że Wilkowi się uda. Kolejny atak Wilka. Ile ma jednostek? 600 jednostek. O, to troszkę nawet mniej niż w tym poprzednim ataku. Ciekawe.
I znowu Fryderyk zapewne większość straci, też nie będzie mógł zaatakować. Nie wiem, jakby Fryderyk planował to wygrać, jak on będzie miał takie straty co chwilę. I tak na razie nie było tu jeszcze żadnych katapult, żadnych balist, nic się nie udało tutaj więcej zrobić. Tam na początku trochę katapulty obstrzelały, ale nie jest tak źle, więc Fryderyk i tak w miarę sobie radzi. Ale na dłuższy etap nie poradzi sobie z takim wilkiem. Kolejny atak wilka, 700 jednostek, 380 u Fryderyka. No w końcu Fryderyk nie wytrzyma. Albo w końcu Fryderyk też wyjdzie z tym atakiem i to będzie jego koniec. Cały czas próbuje ten zamek obchodzić, no idzie na te schody. Duże straty. No i ale chociaż teraz może Fryderyk by dozbierał. Nie wiem, przy ilu on atakuje, ale może jakieś 400-500 jednostek powinien atakować, coś takiego. Więc jak teraz by mu się udało dozbierać, wilk się wybroni albo mniej więcej wyjdzie w tym samym czasie, no to będzie już raczej po Fryderyku. Mamy atak Fryderyka, no i to raczej będzie jego koniec. Ponieważ u wilka mamy 750 jednostek. Okej, dobra, czy wilk mógłby zostać pokonany przez jakiś dziwny timing teraz? Czy te jednostki by wystarczyły? Okej, nie wygląda tak źle, ale czy zaraz nie cofnie? Nie, no tych jednostek nie wystarczyło. I teraz to Fryderyk jest w dużych tarapatach. Teraz nie ma zbrojnych do obrony. Wilk wygrywa z Fryderykiem. W drugim półfinale zmierzy się Nizar z Emirem. No i teraz jest jedno pytanie. Jak Emir chce to wygrać? Ponieważ widać było, jak Nizar bił się z wieprzem, ile balist potrafi tu podjechać i jak tylko te balisty dobiorą się do tych budynków, to ja nie wiem, jak Emir naprawdę będzie chciał tu grać, bo to jest najgorszy zamek węża według mnie. I trafił mu się ten najgorszy z najgorszych. I jeszcze teraz musi walczyć na postać, która ma bardzo dużo balist. Nie dość, że takie balisty będą podjeżdżać, to jeszcze w ataku będą te balisty, więc tu podpalenie jest praktycznie gwarantowane. Łucznicy jeszcze teraz wyczyścili. Okej, ten atak może uratuje, że te balisty tutaj jakoś nie podjadą, chociaż ten atak też może zostać wystrzelany. Dobra, pałkarze jak przebiegli po tych balistach, uratowali. Ale w końcu tych balist i tak się tam pojawi więcej. Nie ma balist, mangoneli też u węża. Jak się bronić przed takimi nadjeżdżającymi balistami? No jakiś pałkarzy trzeba wysłać, czy może jakiś patrol przypadkiem trafi. Kolejny atak idzie, no i teraz ten atak, jak tu te patrole wystrzela dookoła wszystkie, już mamy pożar. Dało się tam w miarę im ugasić, bo tutaj są studniarze blisko, więc nie przechodzi to aż tam dalej. Ale i tak będzie to bardzo blokowało. O, i teraz przeszło dalej jeszcze. Nie no, to nie ma szans. Emir nie ma szans walczyć z Nizarem. Nizar to chyba najgorsza postać, jaka się mogła trafić. Bo nie wiem, czy jest jeszcze jakiś bot, który tak samo dużo balist wysyła. Może Wezyr?
Ale no i Kalif ewentualnie, bo Kalif tam jakieś balisty też potrafi wysłać. Więc tu no jedna z trzech takich najgorszych postaci się trafiła. Emir jest bez szans w tym zamku, walczyć z taką postacią jest praktycznie nierealne. Kolejny atak już mamy. Nie dość, że szybko rekrutuje, te ataki wysyła często. To te balisty, no bez szans, bez szans żadnych. Ile tu balist jest, zobaczcie na to. Zaczniemy od pojedynku o trzecie miejsce, w którym zmierzy się Emir z Fryderykiem. No i przejdziemy później do wielkiego finału, w którym mamy Nizara i Wilka. Czy Emir miałby szansę, czy Fryderyk? No i jeden i drugi trafił na bardzo niekorzystny zamek. Ale jakoś sobie poradzili, do półfinałów doszli, teraz któryś z nich zajmie jeszcze trzecie miejsce. Myślę, że to jest takie wyrównane, może i wąż, w sensie Emir w zamku węża to jest troszkę lepsze, jeśli patrzymy na zamek, ale tu lepsze są jednostki u Fryderyka, więc tak no dosłownie 50 na 50 bym powiedział, że jest. Chociaż te jednostki strzelające no też na korzyść dla Fryderyka, więc może i nawet Fryderyk ma lepiej. Fryderyk może sobie poradzić, ale te katapulty będą bardzo upierdliwe, no ale to z drugiej strony to samo będzie tutaj. Tutaj jakby podjechały katapulty, to też będzie nieciekawie. Ale tu Fryderyk jest obstrzeliwywany bardzo mocno. Okej, ale wybronić się z takiego ataku nie będzie dla niego żadnym problemem. Chodzi też od razu ze swoim atakiem. Na razie widać, że tych zbrojnych aż tak dużo nie ma. Sporo łuczników, kuszników jest w tych atakach. Tędy by się przebijał. Okej, czyli będzie bardziej tą wieżą próbował wchodzić. No myślę, że Fryderykowi powinno się udać, chociaż Emir może nadrobi jakoś rekrutacją, może będzie w stanie szybciej rekrutować, częściej atakować i jakoś też by mu się coś udało. Ale na dłuższą metę to bym powiedział, że właśnie raczej Fryderyk powinien to wygrać, ma mocniejsze jednostki. Kolejny atak Emira i Fryderyk ma 400 jednostek. Czy Fryderyk też zaraz nie powinien atakować? Jak tu się zrobi przejście, to troszkę na pewno straci. 100 jednostek stracił. To jest dość sporo. Armia Fryderyka droga jest, więc tu Emir zawsze sobie coś czasu kupuje. Może zdąży zrobić kolejną armię. Może jakiś timing się pojawi, zobaczymy. Pokonanie tych 100 zbrojnych sprawiło, że to Emir wychodzi po raz kolejny z atakiem. 450 jednostek jest u Fryderyka. Więc jakby się jakoś lepiej udało wybronić, to może on sam by miał kontrę. Zobaczcie, tylko 30 jednostek stracił. To jest bardzo dobry wynik. Jakby zaraz ruszył, to by miał szansę, ale Emir też widać, że częściej będzie atakował, więc jakby tu się to przedłużyło, to później może Emir to jednak wygrać, jakby trafił na dobry moment, bo to może być dokładnie to samo, jakby Emir robił przewagę 400 jednostek, jakoś się wybronił, jakaś kontra czy jakieś wyminięcie na środku i też jest to możliwe. Tu widzę, że jeszcze oczekuje, zobaczcie, jakie on szansę daje teraz Fryderykowi.
I tu wychodzi atak, a dopiero ten atak się zakończył. To może być wygrana Fryderyka. Emir chyba się poddał. Jak nie wyszedł w dobrym momencie dla przeciwnika, to musiał jeszcze poczekać. No Emir jest naprawdę najbardziej uprzejmą postacią chyba w tej grze. Jest taki miły, że daje wygrać w bardzo łatwy sposób, chociaż tu jeszcze może się jakoś wybroni. No nie, Emir po prostu oddał to trzecie miejsce Fryderykowi. Dzięki Emir, miły jesteś, fajnie. Czas na wielki finał, w którym mamy Wilka kontra Nizara. Jeśli ktoś typował Wilka, jeśli ktoś typował Nizara, to macie na pewno dobry finał. Zobaczymy, kto wygra. Nizar będzie zasypywał. Nizar mógłby nawet popodpalać. Czy tu by się dało jakoś tak lepiej podpalić? No wydaje mi się, że jakby podpalić ten domek, który jest tutaj, mogłoby to po tym markecie pójść dalej. I to by sporo kosztowało, ale to nie będzie łatwe jednak. Wilk też ma dobre timingi, no i jeden i drugi ma tu spore szanse. Wilk może tak często atakował nie będzie, ale ma mocniejsze te ataki, więc się wyrówna. Ile zrobi Nizar tym atakiem? Okej, asasyni to tam w ogóle jakby się rozpłynęli. Nic nie zrobili. No i jadą te balisty, a te balisty to ważna rzecz. To jest bardzo duża szansa dla Nizara, by coś tu więcej wykombinować. Powolutku, powolutku. Okej, no jak będą właśnie jeszcze wybijać te jednostki, to szansa na podpalenie na pewno będzie. Aj, ten atak jeszcze wychodzi. Wychodzi. Oj, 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 to się może bardzo źle skończyć dla Nizara. To może być bardzo szybki finał. Chociaż tam jest mnóstwo miotaczy na tej siedzibie. To raczej się jeszcze nie zakończy, ale jak tak Nizar będzie robił, to nie wygra tego na 100%. Może i Nizar szybciej rekrutuje, ale Wilk w tych atakach naprawdę jest w stanie uzbierać sobie ponad 10 tysięcy. Zdąży zrekrutować całą armię i tu zaraz kolejna kontra mogłaby być. Tam powpadali troszkę na siebie, ale jakby Wilkowi udało się zaraz idealnie wyjść z kontrą. No właśnie, a propos kontry, to już by się mogło zakończyć, bo tutaj jest sporo jeszcze kuszników, łuczników i oni tych miotaczy mogą się pozbyć.
Wiadomość od
Chociaż jeszcze tutaj nie wygląda, żeby to miało wystarczyć.
Tak i ja zginam się pod wiatrem.
Okej, miotacze wybronili, ale to wszystko na razie wygląda dobrze dla Wilka. Kolejny atak Wilka. Na początku mówiłem, że to Wilk może być tym, który będzie zasypywany atakami, ale tu jest wszystko na odwrót. Tu Nizar musi się bronić i co chwilę wydawać na odbudowę, na rekrutowanie kolejnych jednostek. Ma bardzo duże problemy. Wilk jeszcze sporo z tych podatków zbiera, zaraz to będzie kolejne 500, 600 jednostek.
Bardzo źle to wygląda dla Nizara. Myślałem, że właśnie szansą Nizara będzie to, że to on zasypie atakami wilka. Może w którymś ataku podpali. Zrobi już na tyle łuczników, że przebije się przez tych kuszników, tych zbrojnych wystrzela. Ale tu jest dosłownie na odwrót. Tutaj wilk zasypuje tymi atakami. Kolejny atak wilka. Myślałem, że może atak Nizara byśmy zobaczyli. 600 jednostek ma. I zobaczymy. Ale znowu w złym momencie. Chociaż ci łucznicy jak przebiegli po tych zbrojnych. Jeden i drugi nic teraz nie zrobi. Tu Nizar ma szczęście, bo to naprawdę mogło się źle dla niego skończyć. Jakby wyszedł 5-10 sekund wcześniej, to by mógł być koniec. Wilk nie ustępuje. Kolejny atak. 800 już jednostek ma Wilk i 600 jednostek ma Nizar. Czy tu by coś się mogło udać? Raczej się nie uda, ale duże straty można zrobić. Wystarczy takie 300 jednostek Nizarowi rozwalić, to będzie dobry wynik. No 300 może i się nie udało, ale 100 zawsze coś. Teraz na pewno atak Nizara powinniśmy zobaczyć. Atakuje Nizar. Czy Nizar mógłby jeszcze odwrócić tą sytuację? Czy jakby udało mu się coś więcej tu zrobić? Ale tak ciężko to wygląda. Te balisty zaraz wycofają. Jakiś pożar się udało zrobić, ale nie przeszło. Tu nie wygląda to dobrze dla Nizara. Te ataki bardzo mało robią. Kolejny atak wilka. 850 jednostek, 660 jest u Nizara. No Nizar pomału tak jakby wracał, też jest w stanie dużo zrekrutować już. Ale przy armii wilka to się nie wydaje nic strasznego. To nawet żadnych strat nie robi. Wilk tutaj jest w stanie dużo porozwalać, dużo jednostek pokonać. Chociaż ten atak, no gdyby może jakaś kontra była, coś by się Nizarowi udało, ale to, żeby Nizar wygrał, musi wyjść z idealną kontrą. Jest i atak Nizara, 770 jednostek, 630 jest u Wilka. No ci łucznicy nie za bardzo mogą tu coś zrobić, jeszcze takimi grupami podchodzą to już w ogóle. Balisty też nie za bardzo podpalają. Te domki, no po tych domkach nawet nie ma gdzie dalej tu przejść, tu jest tylko ten spichlerz, ale dalej to chyba, czy tędy by mogło przejść? W sumie może i mogło. Chociaż nie wiem, czy od tego ogniska jest w stanie przejść to na budynek. Ale na pewno tą stroną byłoby lepiej. Ale tu jeszcze w ogóle ani razu się nie udało tego domku podpalić. Kolejny atak wilka, już zbliżamy się prawie pod 1000 jednostek. To oznacza, że pojedynek jest bardzo wyrównany. 700 jednostek też ma Nizar. Czy wieża byłaby ciekawym pomysłem, jakby wejść prosto na tą wieżę? Nie, to i tak by musieli bramą zejść zapewne. Przejście z dwóch stron, no tych asasynów jest bardzo dużo.
Ale kontry ze strony Nizara raczej nie będzie. Nizar z kolejnym atakiem. 840 jednostek i 800 aż u Wilka. Jakby Wilk, ile Wilk ostatnio miał? 930 jak atakował. Jakby teraz tak do tysiaka dozbierał. 240 jednostek mu brakuje. Tam jakiś większy pożar teraz jest. Tu na ten spichlerz troszkę przeszło. Ale nic więcej się nie wydarzyło. No tyle co te wieże zostały wyczyszczone. Widać, że Nizar z podatków to też za dużo nie zbiera. No zobaczymy, czy Wilk zdążyłby jakiś timing ładny zrobić. Jest i atak Wilka. No przewaga dość spora, ale 560 jednostek u Nizara to też dużo. Nie będzie łatwo się na pewno tam przedostać, bo jest dużo miotaczy. Ale to jest całkiem niezła przewaga. Takiej jeszcze nie mieliśmy do tej pory w tym pojedynku. Dużo tych olejów, miotaczy, łuczników.
Wiadomość od Nazira. Jak wysokie
Okej, idą i z lewej, i z prawej.
ja zginam się.
No nie, miotacze wybronili, ale widać, że to już pomału wygląda coraz lepiej dla Wilka. Wychodzi Nizar z atakiem i 1070 jednostek jest u Wilka. Okej. Na tym Nizar nie mógłby jakoś skorzystać? Jednostki, tam brama się zamknęła i nie ma jak wyjść. Chociaż jakby te jednostki przeszły dalej, a mają spore szanse, to już prawie, że jednostek u Nizara nie widać, a tu jeszcze spora armia idzie. No, to by się mogło udać. 240 jednostek zostało.
Wiadomość od Nazira. Jak wysokie wodne trawy, tak i ja zginam się pod wiatrem.
Udało się, no trafił w końcu Wilk na taki moment, że razem wyszli, udało się wygrać. To by było na tyle. Zwycięzcą dzisiejszego turnieju jest Wilk, Nizar drugie miejsce, Fryderyk trzecie, Emir czwarte. Mogę wam też powiedzieć, że już było kolejne losowanie. Będą też kolejne nowe mieszane zamki. Zobaczycie jeszcze, co tam się ciekawego polosowało. Ja już trochę mniej więcej wiem, bo to losowanie robiłem ja, więc mniej więcej wiem, jakie zamki kto ma. Ale nie będę wam oczywiście spoilerował, to jakoś może za tydzień albo za dwa się pojawi. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się do jutra do 10. Na razie.